Radio Katowice.
Małgorzata Kiereś, kierownik Muzeum Beskidzkiego w Wiśle, etnograf, historyk tutejszych terenów, ale przede wszystkim też góralka z Istebnej, prawda?
Tak, to jest, jakby to powiedzieć, ta pierwsza i najwzocniejsza moja tożsamość, że jestem góralką z Istebnego.
I pani tutaj wszystkim chciała pokazać pewnego dnia historię zielarstwa, ale zioła po góralsku to troszeczkę inaczej brzmią, to słówko.
Zielinki, zieliny.
Zielinki.
<laughs> I to tak jest nie do końca, że chce się pokazać historię, prawda? Ale kiedy koło naszego malutkiego muzeum zbudowaliśmy enklawę budownictwa drewnianego i była niewielka przestrzeń, tylko i wyłącznie 3 nieduże domki do postawienia. A samo wnętrze chałupy, które pokazujemy tutaj, takie bardzo surowe, wymagało pewnego rodzaju ocieplenia tą ziemią. Ocieplenia przede wszystkim czymś, czego nie ma w środku naszego muzeum, a jest tutaj. I to ocieplenie i ten temat, tak jakby ten nowy, że dom niewielki, właściwie patrzyłby takiej babie zieliniorce, kiero to po tych groniczkach chodziła calusieńki jor od wiosny do świętego Jona. Po świętym Janie nie zbiera się ziół i po świętym Janie właściwie zioła tracą tą swoją moc wedle dawnego myślenia w kulturze magicznej. No ale jak to w muzeum, jedna sala absolutnie nie wejdzie możliwie pojemność tego świata, więc u zieliniorki był wybór, ale prawie z moimi pracownikami muzeum, szczególnie z panią Ewą Niemczyk i panią Anią Cieślar, nazbierałyśmy prawie 250 ziół przeróżnych.
Wszystkie tu w Beskidach.
Ale tylko i wyłącznie z Tustela to wszystko musi naszą ziemią woniać, jakoby starzy ludzie powiedzieli. I to spowodowało, że wystawa właściwie przeznaczona była na 2 miesiące, a potem okazało się, że cała wystawa trwa 6 miesięcy, bo każdy chce oglądać.
I jeszcze mało tych 6 miesięcy.
I jeszcze byłoby mało, ale już zmiany trzeba było dokonać. Natomiast chciałam pani powiedzieć, że przeżyłam na tej wystawie wiele ciekawych przygód, począwszy od tego, że dla większości zwiedzających, a nie wiem, czy to tak się mówi, ale tabula rasa. Właściwie nie wiadomo było po zapachu, niekiedy po liściach. Gdyby nie było opisu, byłoby gorzej.
Natomiast przeżyłam bardzo ciekawą przygodę i jedna z pań zwiedzających podchodzi do mnie i mówi: wie pani, jestem tak zadowolona, że kupiłam bilet do muzeum, bo w końcu dowiedziałam się, jak wygląda dziurawiec. Mam już, nie wyczytując, prawda, nikomu lat, ani nie licząc, mam ponad 60. I to jest takie cudowne stwierdzenie, że właściwie jesteśmy na ziemi, obok nas to wszystko jest, ale my nie zastanawiamy się, czy jest nam to potrzebne, albo czy w ogóle jest to na coś potrzebne i w ogóle już nie żyjemy takim życiem, że to, co było obok nas, było bardzo ważne dla człowieka, nie tylko tej ziemi, ale dla człowieka każdej ziemi. Do dnia dzisiejszego na pewno są jeszcze takie społeczności, które wszystko to, co wokół nich rośnie, jest, to jest ich życie. I tak samo wszystko.
Wszystko potrafią zagospodarować, wiedzą, co służy do czego.
Tak. I tak mi się wydaje, że natura po prostu te dary dała. A my dzisiaj ich nie potrzebujemy odczytywać, dlatego że w rzeczywistości nauczyliśmy się, że chodzimy do sklepu i wszystko tam jest. Natomiast można troszeczkę otworzyć oczy, można wziąć wnuka, wnuczkę i troszeczkę na swój własny świat, swoje miejsce na ziemi podziwać się, poobzierać i niekiedy by trzeba było chyba wejść z powrotem na Google i podziwać się, co też to jest. Bo jedna z uczennic szkoły podstawowej, kiedy zapytałam o len, to mi powiedziała: niech się pani nie martwi, ja wejdę sobie na Google i będę wiedzieć. Ale w chałupie u zieliniorki mamy taką półeczkę. Jedną, tu jeszcze my na tej ścianie powiesili. No w tradycyjnej chałupie aż tak na tej ścianie by to nie wisiało. Ale mamy tego tak dużo tu, żeby pokazać właśnie, ile tego przeróżnie jest.
Bo to jest jakby pokłosie troszeczkę tej wystawy, która była u Państwa.
Ale to już jest, co roku są zioła świeże, na nowo zbierane.
Na nowo zbierane. Pomysł jednak został, żeby to kontynuować.
Tak, nasza pani Ania Cieślar zbiera, ja zbieram ogromną ilość, Ewa Niemczyk zbiera i nawet mama od pani Ani Cieślar też nam zbiera ziółka, wiąże, bo cała też historia polega na tym, że po pierwsze trzeba odczytać świat, czyli te wszystkie zielinki, które wokół nas, również i kwiatki. Są też zieliny pochodzenia zwierzęcego, tak jak na przykład tłuszcze różnego rodzaju, czy sadło gęsie, czy inne, borsuka sadło, które ludzie bardzo sobie cenili. Sama słonina świńska, fenomenalny, no cudowny lek.
Ale też jest sytuacja taka, że trzeba się nauczyć takie rzeczy, które wymagają pewnego rodzaju wiedzy dawnej, a więc tej wiedzy, która była częścią dawnej kultury magicznej. Mianowicie tej wiedzy, kiedy zbierać ziółka, jak je zbierać, jak je przechowywać, jak je suszyć, a w ogóle cała filozofia polega jeszcze na tym, że trzeba się przede wszystkim nauczyć, jak je pić. Bo to nie na tym rzecz polega, że pani tu 3-4 zioła włoży, zaleje wodą i mamy herbatę z ziół. Absolutnie.
Kiedy wchodzi się do tej chałupy niewielkiej, domeczku, to po prostu odurza nas taki fantastyczny zapach tych ziół. To jest szkoda, że tego jeszcze technika nie potrafi pokazać. Nie potrafimy tego odczuć, ale to jest przyjemność dla naszych nozdrzy i dla głowy za chwilę.
Wonio. Tak. I dlatego właśnie, a ta stara chałupa dla każdego zwiedzającego, ona nie jest tylko tą zimną starą chałupą, tylko ona tą swoją wonią, tym zapachem cudownym daje też ten klimat. Jeszcze jak się tu zatopi w piecu, niekiedy na piecu i ten ogień jest, to tak jakoby my byli w chałupie.
Właśnie, to może opowiedzmy troszeczkę o tych ziołach, tak pokrótce, tak?
I dwa, trzy zdania możemy powiedzieć o ziołach takich najbardziej wzocnych. I jeszcze by trzeba było też powiedzieć o ziołach jako łodydze, jako listku, jako kwiatku i jeszcze jako o owocu, bo to są też różnego rodzaju inne rzeczy.
To może tak, to może
Mianowicie myślę, że tak, kiedy popatrzymy na nas, na górali, na góralkę, a tą babę, która w chałupie musi pod ręką pewne rzeczy mieć i co ona musi mieć, żeby po prostu mogła jakoś w dawnej tradycji funkcjonować. Więc taką pierwszą rzeczą, jak na blaszy napiekli na przykład poleśniki na listku z kapusty albo placki ziemniaczane poleśniki na samej blaszy, to nie ma możliwości, żeby placki poleśniki nie były podane z herbatką z dziurawca. To jest podstawa.
to się łączy.
Tak, więc dziurawiec musi być dziurawiec, w ogóle inszego nie piję, to bez sensu byłoby.
A dlaczego z dziurawca akurat?
Wie pani, tylko jest taka kwestia, że dziurawiec tu jest w różnych miejscach, tu jest też położony w różnych miejscach, ale rzecz polega na tym, że dziurawiec zbierało się do świętego Jona.
I jak robimy herbatkę z dziurawca, to z dziurawca herbatka ma i kwiat, i łodygę, i liść. I to są właśnie bardzo ważne rzeczy, że w przypadku dziurawca można wszystkie te trzy części razem połączyć i to może być właśnie razem zaparzone i ta herbatka cała pita. Ale już dziurawca nie można na przykład pić latem za dużo. W ogóle jak jest słońce, to absolutnie nie można. To
Źle chyba działa na skórę, tak?
nie wiem, czy by tak wytłumaczyła to moja tam prababcia czy babcia, ale ona to zawsze tłumaczyła wątrobą.
Mhm.
Uważała, że po prostu za dużo i długo picie dziurawca się nie da. Natomiast do placków poleśników na blaszy upieczonych trzeba było dziurawiec i to była podstawa. Ale taki dziurawiec, jeżeli byśmy chcieli z czymś połączyć i złamać go i zmieszać, i taka herbatka, która jest taką herbatą, ja bym to powiedziała o takim przybliżonym do idealnego smaku. O, <laughs> może tak.
Uruchamiamy wyobraźnię teraz.
Uruchamiamy wyobraźnię. To znaczy, ja nie muszę, bo ten smak mam, czuję i nie o to. To na pewno musi być liść melisy, ale liść melisy bez łodygi. Melisa bez łodygi. Tylko liść i nie taki, że widziałam, jak jedna z pań strzygła nożycami te zioła i tak do takich paczków dawała. Zioła się nie strzyże <laughs> nożycami ani nic. Po prostu te listki się obiera i je suszy się. Taki właśnie liść z melisy, do tego koniecznie kwiat lipy. Kwiat lipy. Do tego wszystkiego parę listeczków mięty, ale bałszanki. Nie mięty czarnej pieprzowej, tylko bałszanki. To są takie hrube, takie pękate, hrube listki. My tu w zogródce naszej z ziołami ją mamy, rośnie nam. Więc ta bałszanka jest przedobra, to bardzo trzeba dać. I właśnie do tej melisy kwiatu musi dołożony być biały kwiat bzu. Biały. Musi być. I wtedy można dać jedną parozinkę, czyli jedną taką łodygę dziurawca, ale to już jest wszystko. Już nie więcej.
I to jest ta herbatka ideału wtedy wychodzi.
Pyszna. Nawet by nie, jakby już nie było bez dziurawca, to ta właśnie herbatka, kany jest mięta bałszanka, melisa, kany jest dany bez, ale jako kwiotek i kwiat z lipy. Wszystkim ludziom na świecie polecam. Przepyszne.
Radio Katowice.